Jakub Wołyński, witam Cię serdecznie. Chciałbym powiedzieć Ci dzisiaj kilka słów na temat tego, o czym nie pamięta wiele osób, które wgrywają swoje produkcje na e, wyszukiwarkę YouTube i co przez to trafi- tracą. E, podejrzewam, że trafiałeś na filmy, w, oglądając, przeglądając YouTube, które miały bardzo, ale to bardzo dużą liczbę wyświetleń. Dajmy na to sto tysięcy, pięćset tysięcy, milion, dwa miliony, pięć milionów, dziesięć milionów e, wyświetleń. I są to filmy, które stają się bardzo, bardzo popularne. Właścicielami tych filmów są ludzie, którzy mają na przykład własne strony internetowe i zależy im jak najbardziej na tym, żeby mieć jak największą ilość ruchu na swojej stronie, no bo po to tworzą te strony, prawda? I jeżeli przypatrzysz się tym filmom, o którym ci mówiłem, o których ci mówiłem, to te filmy mają bardzo, ale to bardzo dużą ilość oglądalności i jest pewien trik, którego, mm, o którym może wiedzą ludzie, ale nie zawsze o nim pamiętają. Trik polega na tym, aby zaraz po dodawaniu filmu do, do YouTube'a na samym dole pod filmem w opisie dać link aktywny, który po przekliknięciu przeprowadzi Cię na, na twoją, na, na Twoją stronę internetową. Jest to dosyć istotne, bo wyobraź sobie, że e, powiedzmy, że mamy film, który obejrzało milion osób i nawet jeżeli jeden procent z tego przy, przekliknie na, na Twoją stronę internetową, no to jest już to znaczny ruch, tak? Jeżeli obejrzało tak dużo tych osób ten film, no to prawdopodobnie obejrzy ich jeszcze więcej, no bo coś te osoby tam zainteresowało. Tak więc chciałem Ci jeszcze powiedzieć, że nigdy nie wiesz o tym, kiedy Twój film stanie się popularny i, i co się tak naprawdę z nim stanie, ile osób go obejrzy, więc pamiętaj zawsze o tym, żeby dodać link aktywny w opisie pod filmem i wtedy ludzie będą mogli mm, przekliknąć i wejść na przykład na Twoją stronę. Więcej na ten temat możesz zobaczyć we wpisie na moim blogu. Jeśli jesteś teraz, to rozejrzyj się po mojej stronie internetowej jakub wołyński kropka p l. A jeżeli jesteś na YouTube, jeżeli oglądasz ten film na YouTubie, to pod filmem, tam na dole zobaczysz link, który zaprowadzi Cię bezpośrednio na, na wpis na moim blogu i tam będzie konkretny opis, w jaki sposób to zrobić. Tak więc dziękuję Ci bardzo, że obejrzałeś to wideo, które dla Ciebie przygotowałem. I jeśli zainteresował Cię ten wpis na tyle, że uważasz, że warto pozostawić pod nim komentarz, to zapraszam Cię do pozostawienia komentarza pod spodem. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia.